Możecie?
Cześć!
Cześć!
Witamy Was w sobotni poranek nad zbiornikiem Mściwojów. Z tej strony Łazikanty. Dzisiaj mamy zamiar wejść na wieżę widokową, która się mieści na Mściwojowskiej Górze, która mierzy dwieście czternaście metrów nad poziomem morza, a sama wieża mierzy, nie przygotował się nam ktoś, dwadzieścia pięć metrów. Zbiornik Mściwojowski, Zalew Mściwojów, jest to sztuczny zbiornik, e, który powstał na rzece Wierzbiak. E, Rzeka Wierzbiak została odgrodzona zaporą e, o wysokości ośmiu metrów i powstał taki oto zbiornik, który widzicie przed nami, który w okresie letnim jest dosyć mocno oblegany przez turystów i nie tylko, bo również wypoczywają tutaj osoby, kąpią się, e, grillują. Jak widzicie, mamy tutaj miejsce na ogniska, mamy miejsce do kąpieli, kładkę. Po drugiej stronie widzimy, że ludzie e, wędkują, czyli, że tak powiem, zbiornik jest wykorzystywany w różnych celach. Jak widzicie, fajnie to wygląda. Warto tu przyjechać na wypoczynek. Można sobie siąść, odpocząć, są śmietniki. Podejdziemy na razie na kładkę, która tutaj jest. I tak, czemu dzisiaj tutaj jesteśmy? Z tego względu dzisiaj wybraliśmy zbiornik Mściwojów i wieżę widokową, którą widać tam. A z tego względu, że dzisiaj jest dosyć niepewna pogoda, zapowiadali deszcze, a jak wiemy, deszcze w terenach górzystych są zdradliwe. A druga rzecz, e, nie chcieliśmy ryzykować, że zmokniemy, zachorujemy, zwłaszcza nasze małe pociechy, bo to one gorzej przechodzą niż my. Inna kwestia to jest to, że wybraliśmy wieżę widokową w Mściwojowie ze względu na panoramę, która rozpościera się z najwyższego szczytu tutaj w okolicy, właśnie tej e, Mściwojowskiej Góry. Mamy widok na olbrzymią powierzchnię terenu.
Tak jak widzicie.
Dużo tu wędkarzy, co nie?
Tak.
Chyba dużo ryb jest.
Tak wygląda w całej okazałości zbiornik. Tam jest ta ośmiometrowa tama, a tam wpływa wierzbiak. Wieża widokowa Mściwojowie powstała w dwa tysiące piętnastym roku i stała się bardzo fajną atrakcją Mściwojowa. Jak widzicie, fajny zagospodarowany teren. Tutaj mamy tablicę różnego rodzaju atrakcje dla najmłodszych. Możemy zobaczyć, co w Mściwojowie można zobaczyć.
A ładnie, no.
I nie tylko, bo również w okolicy. Tak jak widzicie, pawilon na wyspie w Mściwojowie.
To jest kościółek.
Kościół, kościół, tak, który mijaliśmy jadąc tutaj. I możemy zobaczyć, poczytać o atrakcjach,
Chodź, Szymuś.
które tutaj są. Z tego względu, że dzisiaj pogoda jest taka niepewna, jak już mówiłem, to nie ma zbyt wielu osób na ścieżce na wieżę widokową. Więcej osób jest zdecydowanie przyjechało tu w celach wędkarskich. A wieża znajduje się na pograniczu Wzgórz Strzegomskich i Równiny Jaworskiej. A tam już pomalutku wyłania nam się wieża widokowa w Mściwojowie. Główne atrakcje czekają właśnie nas tam na szczycie. Fajne miejsce na wypoczynek w upalne dni. Jest tu dosyć sporo osób, ale można się pokąpać, rozpalić grilla, czy rozpalić ognisko, usmażyć kiełbaski i odpocząć. A teraz, tak jak widzicie, pogoda nie sprzyja kąpielom, bardziej sprzyja wędrówkom.
I ludzie, ludzi jest jak na lekarstwo tutaj na Mściwojowie. Nie jest to wycieczka bardzo wymagająca. Bardziej to jest wycieczka rekreacyjna, żeby pokazać Wam taką ciekawostkę związaną właśnie z górami i Pogórzem Kaczawskim, ale i nie tylko, bo z tej wieży mamy widok niemalże na całe Góry Kaczawskie i Pogórze Kaczawskie. Góry Kaczawskie zajmują powierzchnię około trzystu kilometrów kwadratowych, a wraz z Pogórzem Kaczawskim ponad tysiąc kilometrów kwadratowych. I z tej wieży możemy niemal objąć całe, całą, całą tą krainę. Przy dobrej widoczności zasięg, jaki mamy z tej wieży, to siedemdziesiąt kilometrów, nawet więcej. Mamy niesamowitą panoramę, którą możemy podziwiać ze szczytu tej wieży. Zanim wejdziemy na wieżę, to chcielibyśmy Was prosić o to, żebyście nas zasubskrybowali. Jeżeli Wam się podobają nasze filmy, to zostawcie pod nimi łapkę w górę. A my zaraz będziemy wchodzić już na samą wieżę. Jakiś czas temu zapytaliśmy Was, e, zadaliśmy pytanie na Facebooku odnośnie e, jaką górę będziemy zdobywać. Czy wiecie? Jedna osoba <laughs> udzieliła poprawnej odpowiedzi i gratulujemy jej i pozdrawiamy.
Gratulujemy jej. <laughs> I pozdrawiamy, tak.
E, to była Kocia, tak?
Koti.
Koti. Hmm. Więc pozdrawiamy Koti.
Pozdrawiamy.
Masz pozdrowienia od nas za prawidłową odpowiedź. Taka mała nagroda.
Gratulujemy.
Gratulujemy. Co tam, Szymuś, znalazłeś? Taki zbiornika Mściwojów. Tak. Zbiornik Mściwojów jest bardzo ważną ostoją dzikiego ptactwa. Na zbiorniku e, odnotowali aż sto dwadzieścia sześć różnych gatunków ptaków. E, jak widzicie, sztuczny zbiornik, a korzystnie wpływa na ekosystem, bo wzbogacił bioróżnorodność tego regionu.
A my już widzimy Góry Kaczawskie, Pogórze Kaczawskie. Tam dalej widać Góry Kaczawskie, a tu mamy Pogórze Kaczawskie. Mhm. Wieża robi wrażenie, zwłaszcza od dołu. I na górze, jak widzicie, są tablice, które będą nam ładnie opisywać to, co będziemy widzieć z tej wieży. Oczywiście skorzystamy z tego. Jak zauważyliście, dzisiaj niosę pusty plecak. Jest tylko w razie jakichś nieprzewidzianych rzeczy. Moja córeczka dzisiaj wędruje pieszo sama,
No dobrze, dobrze, nie wiem. Czekaj na nie. Dobrze, chodź.
bo tak jak mówiłem, ścieżka prowadząca na wieżę jest prosta, łatwa i przyjemna. Bez problemu. Najmłodsze dzieci na nią wejdą. Do niej dojdą. Co do wejścia, no to wiadomo, trzeba pilnować. A tutaj mamy informację o tym,
No i zobaczysz na
że jesteśmy tutaj. A tu mamy Mściwojów.
No i na wieżę
My stanęliśmy tutaj autem i tą ścieżką doszliśmy tutaj. Nie jest to daleka droga,
Szymon, chodź tutaj, Szymon.
wymagająca.
Chodź tutaj.
I tak jak widzicie, macie przekrój poprzeczny tego, co tutaj się znajduje.
Szymon, ja nie chcę. Chodź tutaj.
Przekrój ziemi na Winnej Górze. No widzicie, to jest Winna Góra. Tutaj mamy informację, że to jest Winna Góra, a w niektórych źródłach w internecie, że to jest Mściwojowska Góra. Więc trudno powiedzieć. Powiedzmy, że ta góra ma dwojaką nazwę. Wieża ma konkretne godziny otwarcia w różnych okresach jej działalności. Ogólnie jest dostępna, jest bezpłatna. I tak już z pierwszej platformy widok na okolice. I tak krok za krokiem będziemy się wspinać coraz wyżej. Tak, Milenka?
Ja mam dzisiaj lornetkę. Będę patrzeć przez lornetkę.
No i dzisiaj zaopatrzyliśmy się w lornetkę.
Będziemy patrzeć trochę dalej niż zazwyczaj. dwadzieścia pięć metrów. O! Pod górę. Schodami. Jeszcze ostatnie schody do pokonania. Ach, idziemy. Już jesteśmy na górze. Och, jest fajnie
Ale widok!
zabudowana. No i niestety, jak widzicie, i tu znajdzie się osoby o niskim poziomie I Q, które powinny te głupie napisy zostawić dla siebie w domu. Niech sobie bazgrają, a nam niech pozwolą podziwiać panoramę i zobaczyć, co widzimy ze szczytu.
Zawsze się coś...
O, tutaj mapa.
Co, Melinka?
Tutaj na dole jest mapa ukryta. Chodźcie zobaczyć. Na dole. Na dole mapa ukryta. Tutaj
Tutaj mamy widok na Wzgórza Strzegomskie.
była.
Tam widać w oddali Grodziec, szczyt. Tutaj widać Rosochę i Górzec na Pogórzu Kaczawskim.
A tutaj teraz
Tutaj mamy widok na Bazaltową Górę.
kręciliśmy, byliśmy
Dalej na Skopiec, Wielki Szyszak, Czeskie Kamienie, Radogost.
tędy, idźmy na samą górę.
Tutaj bliżej. A widzicie kawał zbiornika, rozlewisko.
Uważajcie, nie wchodźcie jeszcze, nie, odejdźcie od
No i kawał drogi do dołu. Stąd jest. Jak widzicie, dzieci mają radochę. Jest tu fajnie zabezpieczone, dzieci nie wypadną.
Może tutaj byliśmy i tu.
Natomiast bardzo szkoda, że przychodzą tu osoby, które chodzą tu z zamiarem niszczenia.
Nie. Nie.
<clears throat> O, przykre to jest niestety, bo czyjaś praca w ten sposób jest niszczona. Prawda, kochanie? Nie fajnie to wygląda.
Nie fajnie, nie fajnie.
Jeszcze rok temu, jak tutaj byliśmy, to nie było tak podbazgrane.
Zawsze się ktoś znajdzie.
Fajnie były te tablice zrobione.
Zawsze się ktoś znajdzie.
No a jak widzicie, no nie, nie, nie jest to ładne, nie jest to fajne, a niestety.
Miało być atrakcją taką, nie, żeby człowiek sobie mógł popatrzeć na ładne, jak co się tam gdzieś znajduje.
Tak. Tak jest. Tak więc jak widzicie, widok jest super. Niesamowity.
Mamy panoramę trzysta sześćdziesiąt stopni. Możemy zobaczyć wszystko dookoła.
Szymuś też patrzy się przez lornetkę. Widzisz coś?
Tak.
Co widzisz?
Chmury.
Ty za wysoko patrzysz.
Teraz trochę niżej. I co widzisz?
Z miasta.
Miasto.
Miasto?
Jawor widzisz.
A ja już... Ale chmury.
Milenka, też chcesz się popatrzeć przez lornetkę?
Nie, nie.
Nie? <laughs> Tak?
Tak.
Tata, pokaż Milence jeszcze. Pokaż Milence jeszcze.
No to...
<laughs>
<laughs> Widzisz coś? Raczej nie.
On, <laughs> on przez chwilę tylko chciała.
Ale widok jest niesamowity stąd.
Jeszcze przez lornetkę tym bardziej.
Tak.
Fajne widoki.
Więc tak, w tej chwili będziemy już schodzić z wieży widokowej. Dla bezpieczeństwa naszego i naszych dzieci zobaczymy się dopiero na dole.
Do zobaczenia.
Tak więc jesteśmy już na dole.
Nie nagrywasz.
Nagrywam. Tak, jesteśmy już na dole. Cześć, Milenka, nie zamykaj nas. Nie wolno. Jesteśmy już na dole. Będziemy się teraz, będziemy się teraz kierować już z powrotem. Krótka sobotnia wycieczka, krótki spacerek, żeby wam pokazać fajną wieżę widokową z widokiem na Góry Strzegomskie, na Wzgórza Strzegomskie, Góry Wałbrzyskie, masyw Ślęży, przy dobrej widoczności oczywiście, góry i Pogórze Kaczawskie, no i oczywiście Sudety.
Dobrze, zostawiamy otwarte.
Z drugiej strony na równinę Jaworską i wszystko, i wszystko to macie z tej wieży, która jest za mną. Tak więc nasz krótki sobotni wypad dobiega końca. Zostało nam parę kroków, żeby dojść na parking do auta. No cóż, pokazaliśmy wam fajne miejsce, niekoniecznie w samych górach, a prezentującą piękną panoramę gór, o których już mówiłem. I cóż, będziemy się żegnać stąd.
A jeszcze dodam, że spotkała nas bardzo przyjemna pogoda. Myśleliśmy, że będziemy, będzie padać, na szczęście nie pada. Jest ciepło.
Tak. Więc w tej chwili będziemy wam mówić już do zobaczenia na szlaku
Do zobaczenia na szlaku.
i do przyszłego tygodnia. Cześć!
Cześć!